Cześć Zuchy, skończyliśmy właśnie z Krystianem jeżdżenie Aygo Cross z hybrydą pod maską, hybryda 116-konna. Pojeździliśmy trochę wokół Berlina, trochę po Berlinie.
Trochę po obwodnicy, tak, 78 km, 600 metrów, średnia prędkość 34 km na godzinę.
Ile kilometrów?
Godzina niemalże 18, piątek, korki, więc tak się po prostu jeździ po Berlinie, ale jeździliśmy troszkę po drodze szybkiego ruchu z prędkością 120 km na godzinę. Zresztą tutaj wszystko widać na tym wyświetlaczu.
O, skubaniec się rozpędził, to już Krystianowi zamkniemy usta, a za chwilę wam pokażę, jak wygląda to na wyświetlaczu.
O, to potwierdzi.
No to zobaczcie, takie są fakty. To są nasze dane.
Niemal 80 km i średnie spalanie <laughs> o 3 litry.
Tak. 3-0.
Uczciwie mówiąc, przed chwilą było 3,1, więc teraz jeszcze spadło, jak dojechaliśmy pod sam hotel, czy też pod parking, żeby zostawić te samochody 3 litry.
Grubo.
No, ja się w sumie nie spodziewałem.
Powiem wam grubo. Za dawno.
Całkowicie normalna jazda i w ogóle się nie przejmowaliśmy spalaniem. Wpadliśmy po prostu na pomysł, że dojeżdżając na parking sprawdzimy, ile to auto rzeczywiście zużyło paliwa podczas naszej wycieczki. No i lekkie zdziwko.
No powiem wam, za moich dawnych, młodych takich bardzo lat, to tyle się motocyklami robiło 3 litry.
Skuter, tak, to jest spalanie skutera 125, delikatnie wyższe.
Prawda? Aż musiał okulary założyć, ale spoko. No nic, pozdrawiamy was serdecznie, udanego dnia. Ciałko.
I nikt mi za to nie zapłacił.
A, słyszeliście? Nikt mu za to nie...
O.
A są tacy, co płacą.
I są tacy, co biorą.